A tu w lesie tu jeżdżą wojskowe ciężarówki. Patrzę, szlaban jest otwarty. A już te klocki są przygotowane, żeby drogę odciąć. O i zęby smoka też są tutaj. No, ciekawe, czyje to ubrania są. Imigranta? Coś tu się działo, patrzę, jakiś płot połamany jest. Nie, to znak połamany, wyrwany z mięsa. Przegnity trochę. No fajne miałem miejsce też, ale i tam fajny słupek w takim wzgórku stał, ale tam żołnierze stoją. Ja nie będę ich nagrywał, tam dalej, jeszcze oni tam dalej stoją akurat. Idę wam zbliżyć delikatnie. Dobra, nie ma co. Trochę się to miejsce zmieniło. Jak byłem tu rok temu. Rok temu to w ogóle nawet nie było żadnej trawy, było wszystko porozjeżdżane. Ta droga była też tak ciężarówkami porozjeżdżana wszędzie, nawet nie było tu granicy między tym pasem drogi granicznej, tak jak tutaj jest, tak jak widzicie, a między tą drogą. To już można nie tędy jeździć praktycznie. No teraz zielsko powróciło. Zielsko, no bo to przecież tutaj nikt nie siał tej trawy. No to są zwykłe chwasty, to pesz jest. To nawet nie jest trawa. No, się zbliżymy do drutków. Druty nie są chyba pod napięciem jak w Auschwitz, w Birkenau. Ciekawe, że to takie ostre, bo... O kurde, ostre jak brzytwa. Się golić można. Kontakt z takim drutem powoduje to, że od razu rozrywa skórę. Do kości. Ci imigranci, co tu nacierają na tę granicę, no to... Ja jestem wolontariat, to ten taki dziennikarz lokalny tutaj w okolicy na Podlasiu. Piotr Czaban się nazywa. Ma swój kanał na YouTube, Czaban robi raban, ale już nie będę się wypowiadał o kwestiach politycznych pod tym względem. Ale ci, co udzielają pomocy tym imigrantom tutaj, są często oskarżani właśnie na działanie na szkodę. Absurdalne zarzuty, co prawda, ale ci, co mieli kontakt z tymi drutami, to są rany tak ciężkie, tak głębokie, że aż do kości. Dotknąłem ten drut przed chwilą, to ja sobie nie zdawałem sprawy, że to takie ostre jest. To nawet dużo gorszy niż ten drut taki na ogrodzenie, żeby krowy nie przechodziły na sąsiednią łąkę, albo żeby na drogę nie wyszły. No i tu są zamaskowane te zęby smoka. No jeszcze tam dalej podjadę. Ja jeszcze coś nakręcę akurat.
A dalsza część tego ogrodzenia tutaj, w Opace Dużej. Tu już się kończy, tam jest zjazd na... Tam droga na wprost jest, tu na prawo to droga do Czeremchy prowadzi. Blisko Terech. Tutaj wam pokażę, mam takie fajne ujęcie tutaj akurat. Widać na wprost, wzdłuż pas drogi granicznej, tam dalej to również żołnierze stoją. Ktoś tam stoi. Jesteśmy w tym miejscu i sprawdzałem też te miejsce dokładnie na Google Map, czy do Google Earth też może być. Tutaj stąd gdzieś może jakieś 200 metrów, może mniej nawet, może ze 100 metrów jest tutaj białoruska strażnica po tamtej stronie. Strażnica pogranicza, w języku rosyjskim pogranicznaja zastawa. Te wszystkie ich zastawy, tak zwane, na Białorusi, one są praktycznie samowystarczalne. To jest cały kompleks ogółem. Tam stoją żołnierze, tam odpoczywają, tam śpią. Tam mają stołówkę, to mają kuchnię, gdzie dostają posiłki. Jak jest alarm, to się od razu zrywają, chwytają za broń, wsiadają do tych swoich furgonetek i jadą na granicę. Od razu biorą psa, bo tam mają kojce dla psów. Muszę przyznać, że te psy, które oni karmią, to jedzenie jest <laughs> często lepsze, to człowiek nawet tak nie zje dobrze, jak te psy zjedzą. No, to tak dbają o psy. Te ich służebne sabaki. O, jest słupeczek. 292, tak, bo 293 to był tam, gdzie żołnierze stali. No, tak już kurę zielskiem zarosło to. Wszystko pozamykane na cztery spusty. No to po białoruskiej stronie u Białorusinów cisza, spokój. Nie widać numer słupka? To ja się kurde aparatem trzęsę, bo tu mi zwracają uwagę, że ja aparatem trzęsę bardzo. No, mają tam WC. To i to ja mają, widzę. Tak się zmieniła granica teraz. Rok czasu, a już zmiany są. O, a jest fajnie słupeczek widać. Jest białoruski kolega.
Cisza, spokój, ptaszki ćwierkają i tak dalej. Ja wczoraj wspominałem na filmie, że Białorusini odmówili mi wjazdu z zakazem na rok czasu, nie tylko mi zresztą. Ja jak mi się ten rok czasu minie, to i tak jak będę miał możliwość, i tak będę chciał do tę Białoruś pojechać. Ci, co będą chcieli na Białoruś, którzy z was, czy wasi znajomi będą chcieli jechać na Białoruś, no najwyżej w skrajnym przypadku was nie wpuszczą, no ale bo raz są ci celnicy białoruscy, są bardzo podejrzliwi na obecną chwilę. No ale to tylko na granicy może być problem, tak? Ale będąc wewnątrz kraju, jest kraj zupełnie spokojny. To jest jak w każdym cywilizowanym kraju. Nie ma się czego bać, te straszenie w mediach to jest po prostu zwykłe kłamstwo. Bo wcale tam tak nie jest. To jest kraj najbardziej rozwinięty, ogarnięty. Co prawda, jeżeli chodzi o przelicznik ekonomiczny, no to trzeba mieć jeszcze lepsze źródła ku temu. Ale utrzymanie mieszkań, prąd, te inne rzeczy, te wszystkie media to koszty są prawie pięciokrotnie tańsze niż tu, w Polsce. Bo to nie jest kraj Unii, nie ma tych jakichś dyrektyw, tych ETS-ów. No teraz te ETS 2 wchodzi. No to będzie fajnie, jak będą ludzi na bruk wywalać, jak nie będzie ich stać na remont. Będzie gorzej niż na tej Białorusi. A to niby Unia, demokratyczne państwa. To wszystko Bruksela rządzi niestety. Dobrze, jeszcze może coś nagram za chwilę. O, a czekaj, jeszcze muszę jedno ujęcie zrobić. Bo nie zrobiłem najważniejszego. Z tego miejsca, o. Tu podejdę kawałek. Teraz zobaczycie żołnierza. Jest, hol się ciągnie długi.